Przewodnicząca Komisji Europejskiej Urszula von der Leyen wymieniła ugrupowanie Konfederacja w grupie tych partii, które chcą jej zdaniem zniszczyć nasze europejskie wartości. Jakie to wartości, jaki jest mój komentarz do tej sprawy? Zapraszam na nową analizę polityczną. na Węgrzech. W Budapeszcie odbył się kongres Europejskiej Partii Ludowej, ale sam ten kongres to nie jest tutaj ważny, albo przynajmniej na teraz nie ma dla mnie większego znaczenia, nie będę się na nim skupiał. Chciałbym się skupić jednak na słowach samej przewodniczącej Komisji Europejskiej Urszuli von der Leyen, która wypowiedziała takie oto słowa. Podam dokładny cytat. Nasz pokój i zjednoczona Europa są poddawane presji jak nigdy do przez populistów, nacjonalistów i demagogów, przez skrajną prawicę i skrajną lewicę, powiedziała szefowa Komisji Europejskiej w trakcie swojej przemowy. Następnie wymieniła partię niemiecką AFD, francuską, francuskie Zjednoczenie Narodowe i wymieniła Konfederację. Pani von der Leyen dodała. Nazwy mogą się różnić, ale cel mają wspólny chcą podeptać nasze wartości i zniszczyć naszą Europę. Europejska partia ludowa nigdy na to się nie zgodzi. Powiedziała pani Urszula von der Leyen. No szanowni Państwo, po pierwsze to bardzo dobra reklama dla Konfederacji. To trzeba przyznać. I zresztą politycy Konfederacji już udostępnili tę wypowiedź, bo nie uważają ją za wstydliwą, ani nie uważają, że to jest coś bardzo złego dla nich, że Uszula von der Leyen wymienia Konfederację i grozi Konfederacją, bo to jest absurd, z którym naprawdę dawno nie mieliśmy do czynienia. No, mamy w Europie wartości, które są wartościami wymyślonymi przez polityków Europejskiej Partii. Ludowej. No, jakie to są wartości, ja się zapytam. I dlaczego Europejska Partia Ludowa, w tym szefowa Komisji Europejskiej, uważa, że to, tamto czy inne ugrupowanie zagraża ich wartościom? Ponieważ są to wartości wyznawane tylko przez polityków Europejskiej Partii Ludowej. Pani Ursula von der Leyen jest politykiem, który nie został wybrany w demokratycznych wyborach. Został wybrany w wyborach yy, przez głosowanie szefów państw. To nie są wybory w 100% demokratyczne. I pani Urszula von der Leyen warczy o to, żeby w każdym z krajów członkowskich Unii Europejskiej rządziła siła, która będzie popierać ją w wyborach na fotel przewodniczącej Komisji Europejskiej. No to wiadomo, że Konfederacja, Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczenie Narodowe we Francji, AfD w Niemczech. To nie są siły, które są dobre dla pani Urszuli von der Leyen. Pani von der Leyen chciała zrobić podobny myk we Włoszech. Mówiła na kogo głosować, na kogo nie. Przed wyborami parlamentarnymi we Włoszech, ostatnimi, mówiła, że pani Meloni i jej ugrupowanie nie są y, tą partią, która reprezentuje nasze europejskie wartości. Wówczas Włosi się zbuntowali, zagłosowali właśnie na ugrupowanie pani Meloni. Dziś pani Meloni jest przy, y, panią premier Włoch. I von der Leyen oczywiście ma z tym problem. Europa zmierza w bardzo złym kierunku. No nie może być tak, że przewodnicząca Komisji Europejskiej, jako urzędnik opłacany przez wszystkich podatników ze składek członkowskich wszystkich państw Unii Europejskiej y, będzie dawać baty tym czy innym y, przeciwnikom Europejskiej Partii Ludowej czy oponentom Europejskiej Partii Ludowej. To no to jest po prostu niedopuszczalne. Jeżeli tak mają wyglądać, Szanowni Państwo, europejskie wartości, że ktoś będzie to biczował w Polsce, PiS, teraz będą biczować Konfederację, to ja nie chcę takich wartości. To nie są moje wartości i również, tak jak Konfederacja, chciałbym zniszczyć i podeptać takie wartości, bo to są antydemokratyczne wartości. I dziś Europa jest budowana jako, czy, czy przyszłość Europy ma być budowana jako jedno wielkie, silne państwo europejskie, Stany Zjednoczone Europy i tu nie ma mowy o stuprocentowej demokracji. No, jeżeli to tak ma wyglądać, to zawsze będziemy mieli rządy siły, siły, w tym, w tym przypadku siły urzędników z Brukseli, którzy będą albo rozdawać komuś pieniądze w nagrodę, albo będą je blokować, tak jak to było przez ostatnie 8 lat, albo będą mówić, kto ma gdzie rządzić, albo na kogo mają dani wyborcy głosować i z góry Bruksela będzie nam decydować o wszystkim. Czy mamy euro, jakie są ceny, czy przyjmujemy szczepionki, czy mamy kary za, za nieprzyjmowanie szczepionek i tak dalej i tak dalej i tak dalej. Ja się jako obywatel na to nie godzę, jako publicysta i komentator mówię, że to jest bardzo duże zagrożenie i takie słowa nie powinny mieć miejsca. I apeluję do wszystkich moich widzów, do wyborców o rozwagę, o przemyślenie, czy takie słowa to rzeczywiście są europejskie wartości, czy pani von der Leyen reprezentuje swoje wartości, swojej partii, czy europejskie wartości, które stanowią taki górnolotny zlepek słów nic nieznaczących. Tak aqui, Moje zdanie i bardzo krytycznie oceniam wypowiedź pani von der Leyen. Dziękuję szanowni Państwo za uwagę. To był wyjątkowy komentarz w wyjątkowej sprawie, bo miałem nie nagrywać go, ale postanowiłem, że wypowiem się krótko na ten temat. Bardzo dziękuję Państwu za subskrypcję. Jest nas tutaj już ponad 5 tysięcy subskrybentów. Bardzo dziękuję za dobre słowa. Zachęcam do wpłacania i wspierania tego kanału poprzez platformę Patronite albo poprzez przycisk wesprzyj, znajdujący się obok przycisku subskrybuj na tym kanale. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. To była moja analiza polityczna.